W czasie Świąt Bożego Narodzenia słuchamy opisu tego wszystkiego, co wydarzyło się w Betlejem. Słyszymy o narodzinach Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Słyszymy o tym wszystkim, co się w tym czasie wydarzyło. Ale kiedy słuchamy tych opisów, sobie to wszystko wyobrażamy, przychodzimy do kościoła, patrzymy na stajenkę, na żłóbek, to nie zapominajmy, żeby te wszystkie wydarzenia, o których słyszymy, również rozważać <clears throat> w kontekście tego, co wyraźnie nie zostało zapisane, o czym ewangeliści wprost nie mówią. Mam tutaj na myśli cały kontekst tego wydarzenia, ten kontekst społeczno-kulturalny tego czasu. Zauważmy, że <clears throat> Maryja i Józef, kiedy o nich słyszymy, w tym czasie, kiedy miał przyjść na świat Zbawiciel, zostali poddani swoistego rodzaju próbie, bo jak można inaczej nazwać niedogodności drogi, którą musieli przebyć do Betlejem? Jak można określić te wszystkie zamknięte drzwi? Jak można ocenić te stwierdzenia, że nie ma dla was tutaj miejsca, wszystko jest zajęte? To w tym właśnie kontekście dla tych młodych ludzi spodziewających się dziecka była ogromna próba. Próba, która mogła zachwiać ich wiarę, zaufanie, mogła zrodzić w ich sercu różnego rodzaju wątpliwości. Mogli zacząć się skarżyć, narzekać, mogli mieć jakieś czarne myśli związane ze swoją przyszłością.
Ale zauważmy, że nic takiego się nie stało. Przeciwnie, paradoksalnie, im więcej było tych przeciwności, im więcej musieli stawiać czoła tym różnego rodzaju niedogodnościom, im więcej było próby, tym większa była radość, optymizm, więcej było w ich sercach pokoju. I to jest właśnie takie bardzo dziwne. Tym bardziej dla nas, którzy często jesteśmy przyzwyczajeni do tego, aby nie stawiać czoła żadnym próbom, ale raczej się poddać, narzekać, oddać się jakiemuś czarnowictwu, bo cóż my możemy zrobić? I dlatego czasy, w których żyjemy, nie są ten cały kontekst społeczno-kulturowy, cywilizacyjny, nie jest kontekstem sprzyjającym, można tak powiedzieć, jak to też określił Jan Paweł II, nie jest kontekstem sprzyjającym chrześcijańskiemu sposobowi życia na tym świecie. Te próby, którym zostajemy poddawani, często źle na nas wpływają. Wpływają przede wszystkim na naszą wiarę, wpływają na naszą miłość, wpływają również na to, że tracimy perspektywę, tracimy nadzieję i poddajemy się. Kiedy patrzymy na świętą rodzinę, to widzimy, że tam nie ma miejsca na jakieś wątpliwości. Tam jest miejsce na radość, pokój, wzajemną pomoc, szacunek. I to, można powiedzieć, bije z betlejemskiego żłóbka. Tego nie da się zauważyć. To emanuje. I dlatego szukajmy, moi drodzy, w naszej codzienności takich zwiastunów, takich aniołów, którzy przede wszystkim głoszą radość, którzy głoszą pokój, tę prawdziwą radość, ten prawdziwy pokój, który stawia czoła wszelkim przeciwnościom, tym niedogodnościom społeczno-kulturalnym, które nie pozwalają czy bardzo przeszkadzają na tę chrześcijańską radość, na chrześcijański pokój.
Szukajmy takich zwiastunów, ale jednocześnie, kiedy zaglądamy do Bożego żłóbka, kiedy stajemy przy nowonarodzonym Zbawicielu świata, to również sami stawajmy się takimi zwiastunami Bożej radości, Bożego pokoju, zwiastunami tej dobrej nowiny, która stała się i staje cały czas naszym udziałem, że Bóg jest z nami, że Bóg stał się człowiekiem, że nic nie jest w stanie zburzyć naszej miłości, naszej wiary, naszej nadziei, że nic nie jest w stanie przytłumić tej radości, która wynika z tego faktu, że Bóg jest z nami, że stał się jednym z nas, że jest bardzo blisko nas. Ta świadomość jest w stanie pokonać wszelkie przeciwności. Ta silna wiara w tę obecność Boga w naszym życiu jest w stanie pokonać wszelkie niekorzystne warunki, które tworzy nam ten kontekst kulturalno-społeczno-cywilizacyjny, w którym się znajdujemy i żyjemy. Maryja z Józefem, jak to wynika z tych słów, które słyszymy w tych dniach, nie poddali się. Oni cieszyli się obecnością Emmanuela, Boga z nami. My, tak jak pasterze, którzy pospiesznie udali się do Betlejem, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę, które jest znakiem Bożej obecności, spiesznie również wrócili do <clears throat> swojej codzienności, wielbili i wysławiali Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli. I to jest właśnie nasze zadanie, którzy też przychodzimy do żłóbka i potem wracamy do naszej codzienności, do naszych codziennych obowiązków. Ale wracajmy tam jako ci, którzy wielbią i wysławiają Boga za wszystko, co widzieli, co słyszeli, czego doświadczyli. Niech ta świadomość przenika nasze życie, przenika nasze umysły, serca, aby ta radość Bożego Narodzenia i pokój Bożego Narodzenia, który zwiastowali aniołowie, był również w naszym życiu. I abyśmy my sami stawali się zwiastunami tej radości i pokoju.